Zaczynamy. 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 Zaczynamy.
Zaczynamy.
Zaczynamy.
Zaczynamy.
Zaczynamy. Zaczynamy. Zaczynamy.
Aby wnukom ułatwić poznanie historii, rejestrujemy obchody jubileuszu pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Cypriana Kamila Norwida. Najstarsza szkoła w Wyszkowie kończy 100 lat. To unikatowe ujęcia. Jesteśmy na posiedzeniu komitetu organizacyjnego. Każde tak poważne przedsięwzięcie musi mieć przecież swój motor, sprężynę, siłę sprawczą, po prostu spiritus movens. Niech nikogo nie zmyli ten pozorny spokój. To tu, wieczorami, w zaciszu szkolnych murów, jeszcze w tajemnicy, odbywają się prawdziwe burze mózgów, zapadają ważne decyzje. Mimo przyjacielskiej atmosfery, gorące spory nie należą do rzadkości. Na twarzach widać zarówno uśmiechy, jak i grymasy niezadowolenia oraz znudzenia wielogodzinnym posiedzeniem. Tak krystalizują się plany obchodów stulecia Wyszkowskiego Liceum. Zadania zostały podzielone, ruszają do pracy. Absolwentów rozpiera energia, na szczęście odnawialna. Prosimy nie przecierać okularów i nie regulować odbiorników. Nauczyciel historii wyszkowskiego ogólniaka, Michał Czajka, postanowił przejść do historii jako perkusista. Z dumą i nieskrywaną przyjemnością przyjął zaproszenie na plan teledysku do piosenki, która przez najbliższe miesiące będzie towarzyszyła obchodom stulecia Wyszkowskiego Liceum. Zgodnie z najnowszymi trendami, tak poważne wydarzenie musi mieć przecież swój motyw muzyczny. Trzeba przyznać, że pan profesor czuje się jak ryba w wodzie.
Całe twoje życie, magiczne życie, będziesz wracać do niej W myślach wróć do dawnych lat.
Podobnie jak gitarzysta Wojciech Chaciński, na co dzień wicedyrektor liceum, oraz Olga Karłowicz, wokalistka i absolwentka zacnej jubilatki.
Przecież wiesz, że dziś ta szkoła ma już 100 lat, to kiedyś
W tle nieśmiały, ale robiący piorunujące wrażenie frontman tej wyjątkowej grupy, można powiedzieć muzyczne odkrycie obchodów stulecia liceum, dyrektor Władysław Klimaszewski. Grupa utworzona z okazji jubileuszu liceum, co prawda dopiero raczkuje, ale już może pochwalić się pierwszymi sukcesami. Teledysk bije rekordy popularności w internecie, co zwróciło uwagę organizatorów renomowanych festiwali. Przed zespołem twardy orzech do zgryzienia. Kariera naukowa czy wielka scena?
Przez całe twoje życie, magiczne życie, nosisz w sercu jej ślad. Przez kilka lat dorosłeś tu i choć nie będziesz miał lat stu, przez całe twoje życie, magiczne życie będziesz wracać do niej znów.
Długo owiane tajemnicą plany obchodów stulecia Wyszkowskiego Liceum ujrzały światło dzienne. Konferencja prasowa, która odbyła się w liceum 28 listopada 2013 roku, przyciągnęła wielu dziennikarzy. Każdemu przecież zależy, by jak najszybciej i najszerzej poinformować swoich czytelników i widzów o tym, jak hucznie i z jakim rozmachem Wyszkowski Ogólniak będzie obchodził swoje setne urodziny. Usłyszało o tym nie tylko lokalne środowisko, ale cały region warszawski. Informacja poszła w świat. Ponieważ szkoła jest dobrem wspólnym, na konferencję prasową przybyło także wielu ciekawskich, włodarze miasta i powiatu wyszkowskiego oraz sponsorzy, bez których realizacja szerokich planów nie byłaby możliwa. Suto zastawiony stół, na ścianach obrazy absolwenta liceum. Ciekawe, co na to Matejko. Oczywiście Jan Matejko. Albo Konrad Wróbel, który rozpala w licealistach zamiłowanie do kultury wyższej. Wielka inauguracja obchodów stulecia Wyszkowskiego Liceum zgromadziła jego przyjaciół 17 stycznia 2014 roku w Hutniku, lokalnym Centrum Kultury.
Wśród mile widzianych gości dyrekcja szkoły, władze gminy i powiatu. A oto bohater wieczoru. Nie, nie Norwid, choć z pewnością uroczystość bardzo go cieszy. To autor obrazów, absolwent liceum Przemysław Sasin. Ruszył zegar odliczający czas do wielkiego zjazdu absolwentów. Przed nami mnóstwo ciekawych wydarzeń, emocjonujących koncertów i turniejów, wzruszających spotkań. Na hasło Jubileusz liceum stawiło się prężne grono jego absolwentów. Są już pierwsze namacalne efekty ich działań. Zjazdowe pamiątki, kalendarz, dzięki któremu nikt nie zapomni o żadnej z licznych zjazdowych imprez, pierwsza płyta, dzięki której mocniej zabije niejedno rockowe serce. Jak widać, nie tylko dyrektor Klimaszewski chce mieć zjazdową koszulkę. Tymczasem wraz z patronem liceum wszyscy czekają na prawdziwą gratkę dla kinomanów, premierę pierwszego odcinka serialu Nasze Liceum. Jedni docenili ciekawą fabułę, inni piękne zdjęcia, grę aktorów czy klimatyczną muzykę. Jeszcze inni wartość historyczną. Serial pokazuje przecież, jak rodziła się duma wyszkowskiego szkolnictwa, pierwsze liceum ogólnokształcące. Nie dziwne, że chętnych do udziału w serialu, kuszonych wizją sławy i prestiżu, nie brakuje. Wkrótce castingi. Na drodze do perfekcyjnej organizacji pojawiają się dylematy. Na przykład, jak powiesić Norwida? Czy w ogóle można powiesić Norwida, bądź co bądź zasłużonego dla polskiej kultury patrona wyszkowskiego ogólniaka? I to tak, żeby nie spadł, słysząc ostre dźwięki gitar absolwentów, rockmenów z krwi i kości. Rejestrujemy przygotowania do pierwszego koncertu z cyklu Absolwenci grają i śpiewają, który odbył się 18 stycznia 2014 roku. Wystąpili Michał Kosmala Trio, w Parku Straszy wraz z grupą OK, Alice in Weedland, Mahikan oraz gwiazda Norwida i tego koncertu, czyli zespół Experience.
Piski rozanielonych absolwentek i gromkie brawa rozlegały się podczas wspólnego występu muzyków. Nie mamy wątpliwości. Ten koncert na pewno przejdzie do historii światowego rocka. Łączność to w obchodach jubileuszu liceum jedno z kluczowych słów. Nie chodzi o łączność telekomunikacyjną czy wojskową, choć o froncie tym razem mowa. I to pierwszym froncie organizacji obchodów, na którym dzielnie walczą łącznicy. W piątek, 13 grudnia 2013 roku, stawili się łącznicy poszczególnych roczników, a jest ich prawie 70, oraz łącznicy klasowi. Wiedzą, jak ważna jest ich rola, jak odpowiedzialnego zadania się podjęli. Muszą dotrzeć do jak najszerszego grona absolwentów liceum, często do najodleglejszych zakątków świata. Spostrzeżeniami, obawami i radami dzielili się nie tylko podczas oficjalnej części spotkania, ale także później, przy filiżance herbaty. Był też czas na przełamanie się opłatkiem i serdeczne życzenia. Przecież za kilka dni Boże Narodzenie. Panie, panowie, to jest wspaniały chór, chciałoby się zaśpiewać, parafrazując słowa Wojciecha Młynarskiego. Trwają próby chóru uczniów i absolwentów pierwszego liceum ogólnokształcącego. Co tydzień, bez względu na pogodę, wyłączają telewizory, odkładają książki i domowe obowiązki, by spotkać się w świetlicy wyremontowanego nie tak dawno internatu liceum. Na wielki występ przyjdzie nam jednak jeszcze poczekać. Chór uczci stulecie Wyszkowskiego Liceum we wrześniu podczas koncertu Zjednoczone Siły Absolwentów. Ale, znowu cytując, cierpliwości, cierpliwości, nawet gdy serce pęka.
Pamiętajcie, nie rzucamy się na ten dźwięk z takim wyrazem. Od razu. Duży zastrzyk. Od razu.
Rozwiewamy nadzieję smakoszy. To nie są przygotowania do kolejnej zjazdowej imprezy. Gościmy w domu pani Agnieszki, jednej z absolwentek liceum. Dziś do wyszkowskiego ogólniaka uczęszcza jej syn Krzysztof. Dzięki internetowi super wygodne stały się zakupy, co postanowili wykorzystać organizatorzy obchodów okrągłego jubileuszu wiekowej szkoły. Założyli internetowy sklep Zakątek Pamiątek. Korzystanie z niego jest naprawdę proste. Wystarczy wejść na stronę www.100latlowyszkow.pl, znaleźć zakładkę Zakątek Pamiątek i wybrać coś z szerokiej oferty. W zakątku pamiątek, jak sama nazwa wskazuje, można kupić wspaniałe pamiątki, które przez lata będą przypominać o stuleciu szkoły, wyjątkowych spotkaniach po latach, wzruszeniach i wspólnie przeżywanej radości. Pochwała należy się za pomysłowość i praktyczne podejście. W sklepie nie znajdujemy figurek, które pokrywa kurz, ale przedmioty użytkowe, choćby okolicznościowe koszulki, kubki, parasolki i otwieracze do butelek popularnej wciąż oranżady. Są też pozycje wydawnicze i niespodzianki zarówno dla miłośników poezji, jak i fanów muzyki. Jesteśmy dumni, że możemy utrwalać tak piękne sceny, patrzeć, jak obchody stulecia liceum łączą pokolenia. Tak rozpoczął się przegląd piosenki harcerskiej i turystycznej, który byłych, obecnych i przyszłych harcerzy oraz tych, którzy do dziś nie wiedzą, dlaczego do harcerstwa nie wstąpili, zgromadził 22 lutego 2014 roku w Ośrodku Kultury Hutnik. Data to nieprzypadkowa, bo Dzień Myśli Braterskiej. Było więc podniośle, ale i radośnie. Harcerze, absolwenci Wyszkowskiego Liceum udowodnili, że potrafią zrobić niezłe show. Ostatnie cenne wskazówki pana reżysera i można zaczynać. Na scenę wyszły Kajtusie, rdzewiejące niezbędniki, Zofia Jeż i zastęp kajtusiowy, Beata Paruszewska, Michał Kosmala i Bartek Arasimowicz. Publiczność gorąco reagowała na występ młodych wilków wyszkowskiego harcerstwa, czyli psiaków, rozbawiona jak widać reżyserka, oraz na występ Ireny Zdunek. Mocnym zakończeniem wieczoru był wielki powrót na scenę gawędziarzy.
Na dworze ziąb, a w hutniku harcerskie ognisko, gorąca atmosfera i zachwycona publiczność. Wielka szkoda, że to już za nami. Przenosimy się w inne czasy. Trudne czasy II wojny światowej. Jesteśmy na planie zdjęciowym. Nie, nie kolejnych odcinków Czasu Honoru, ale nie mniej popularnego serialu Nasze Liceum. W lutym kręcono ujęcia do drugiego i trzeciego odcinka. Nie trzeba być Sherlockiem Holmesem, żeby domyślić się, o czym będą opowiadały. Nagrywanie serialu wzbudziło ogromne zainteresowanie lokalnej społeczności. Nic dziwnego, skoro na budynku liceum zawisła flaga III Rzeszy Niemieckiej, a przed szkołą pojawili się niemieccy żołnierze z bronią. Filmowcy pokażą też, jak podczas wojny w konspiracji organizowano tajne nauczanie. Serial, jak na amatorskie warunki, kręcono z wielkim rozmachem, o czym świadczą chociażby kostiumy aktorów. Nad każdym szczegółem czuwają pan reżyser i pan scenarzysta. Z pewnością nie opuścimy kolejnych dni zdjęciowych, ciekawi, jakie jeszcze niespodzianki zafundują nam twórcy serialu, jaką opowieść nam jeszcze przedstawią. A jeśli liceum miało w historii swojego Jamesa Bonda, to ta rola jest już chyba obsadzona.